Pyrkon się skończył? Takie głosy możemy usłyszeć po tym, jak organizatorzy wczoraj opublikowali nowy regulamin, w którym mamy zakazy na przykład noszenia broni palnej i jej podobnych, w tym jakichś replik, w tym też jest ASG. Zakaz broni białej nawet o stępionych krawędziach, niedozwolone są symbole prawnie zakazane i szerzące nienawiść i tego typu. No i zakaz umundurowania jednostek militarnych, paramilitarnych i innych służb mundurowych. W ten podpunkt także wliczają się stroje, które mogłyby zostać pomylone z prawdziwym umundurowaniem. Gdzie przy tym punkcie poszło wiele plot i złej interpretacji regulaminu, bo ludzie zaczęli już panikować, że nie będą mogli założyć mundurów z SNK czy z Team Fortress, bo zakaz. Wtedy można, bo one nie są jakkolwiek zbliżone do prawdziwych umundurowań. Po tym, jaka wybuchła drama i jakie szambo się wylało, Pyrkon wypuścił sprostowanie, w którym podkreślał punkty regulaminu, że można wnosić broń, o ile jest wykonana z bezpiecznych materiałów. Tym też podkreślając, że mundury po prostu mają nie przypominać prawdziwych, podkreślając, jakie są przykładowe dozwolone. No i parę jeszcze innych punktów było w tym sprostowaniu. Jednak dużej części społeczności nowy regulamin nadal nie odpowiada. Ruszyła akcja bojkotująca Pyrkon, w tym też mamy hashtag murem za mundurem. Fani Pyrkonu dość mocno się podzielili na fanów tych rozwiązań i na wielkich przeciwników tego, mówiących, że duch Pyrkonu został zniszczony. Jaka jest wasza opinia w tym temacie? Napiszcie w komentarzu, zróbmy tutaj kółko dyskusyjne.